W gimnazjum w Uszwi niedawno obchodzono 10. rocznicę nadania szkole imienia Królowej Jadwigi. Z tej okazji społeczność szkolna przygotowała uroczystość, na którą zaproszeni zostali przedstawiciele organów prowadzących. Tematem przewodnim była historia patronki szkoły.
Gminy Gnojnik funkcjonują dwa gimnazja. Tutaj mamy przyjemność gościć z okazji tego jubileuszu w gimnazjum w Uszwi. Jest jeszcze drugie gimnazjum, które mieści się w Gnojniku, w siedzibie gminy. Jest piękna szkoła, która ma pewne zasoby lokalowe niewykorzystane. Stąd myślę, to jest to, o czym mówił tutaj pan sołtys wsi Uszew, zapraszając mieszkańców innych wsi, aby przyszli, posłali swoje dzieci właśnie tutaj do gimnazjum, dlatego że tutaj są duże sale przestronne i warunki naprawdę są dobre. Także
Gimnazjum w Uszwi dzięki swoim dobrym warunkom lokalowym jest w stanie przyjąć uczniów z innych miejscowości. Szkoła jest także stale unowocześniana.
Środki właśnie na doposażenie, ponieważ szkoła była nowa, piękna, przez poprzednią panią Szot tutaj zadbana, przygotowana, więc mieliśmy takie duże pole do popisu, żeby ją jeszcze bardziej doposażać, unowocześniać, żeby młodzież tutaj tą wiedzę zdobywała właśnie w sposób taki, jak to dzisiaj, nie książkowy, a bardziej właśnie multimedialny.
W ciągu 10 lat placówka wzbogaciła się o nowe pracownie.
Ponieważ dużo przybyło rzeczy, doposażyliśmy nasze gimnazjum w pracownię językową, każda klasa rzutnik multimedialny, dwie tablice interaktywne, więc na taką małą szkołę jest to naprawdę bardzo duże takie przedsięwzięcia. A
Szkoła może pochwalić się licznymi sukcesami. Co roku ma swojego laureata w konkursach przedmiotowych. Uczniowie najbardziej odnajdują się jednak w przedmiotach ścisłych.